Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć Wam o niebezpieczeństwie. Niebezpieczeństwo, jak wiem, to jest bardzo, yy, to jest bardzo też taki trudny temat do rozmowy, ale każdy się z nas boi czegoś albo kogoś, nie? A wy kogo się boicie najbardziej? Powiedzcie mi, kogo się najbardziej boicie, a ja w komentarzach napiszcie mi, kogo się najbardziej boicie, a ja przypnę wam serduszko. Bo niebezpieczeństwo to jest bardzo ciekawy temat, ale trudny do wypowiedzenia. Dlatego chciałbym pokrótce powiedzieć, co to jest niebezpieczeństwo. Niebezpieczeństwo to jest wtedy, jak kogoś się porwie na przykład, czy ktoś siedzi, yy, ktoś siedzi w więzieniu z kimś i na przykład jest i na przykład jest osadzonym i ten osadzony z drugim osadzonym jest, to i wtedy się biją. I wtedy jest tak, że jest niebezpieczeństwo, mogą kogoś zabić albo yy, albo coś takiego, albo na przykład wróg jest yy, drugim wrogiem kogoś, yy, kogo nie lubimy, to też jest niebezpieczeństwo i tak się czujemy w niebezpieczeństwie, bo jesteśmy z kimś, kto nas nie lubi. A wy kogo nie lubicie? Ocencie sami, czy ten film jest dobry i subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie. A w kolejnym filmie opowiem drugą część tego filmu. Dziękuję serdecznie. Subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie. Cześć!